Hello, smerfy. No, jakiś czas mnie nie było. Wiecie sami, było ciepło. Ja bardzo nie lubię, jak jest ciepło. Źle się wtedy czuję. Ręce, nogi dosłownie takie, no wiecie, giętkie. Boję się wtedy nawet jakieś dalsze spacery robić czy coś, bo nogi po prostu nie mają u mnie posłuszeństwa. Widzicie, co stoi za mną? Tak, syn mi już ściągnął ze strychu. Już powoli się trzeba szykować, kochani, no nie ma co się oszukiwać. Wiem, że jedni tego nie znoszą tak źle. A tak poza tym, dobra, dobra, koniec męcenia, pierdu, pierdu, smierdu. Kochane smerfy, w tym tygodniu był dzień światowy, tak? To był światowy dzień stwardnienia rozsianego w tym tygodniu 30 maja był, więc wszystkiego najlepszego, kochane smerfiki, naprawdę zdrówka, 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 żeby ta zołza nas tam nie nerwowała, żeby wszystko było dobrze, żebyśmy umieli się fajnie czuć, dobrze, silni, po prostu pełni energii, nie? Poweru, tak, nie dajmy się zołzie. Mam dzisiaj żabojada, a co? Tak, na poprawę humoru. Jest ciepło, żabojad może mi ten dzień jakoś naprawi. W związku z tym, że jest właśnie ten Światowy Dzień w tym tygodniu stwardnienia rozsianego, chciałam z Wami poruszyć ważną kwestię. Trochę dzisiaj będę marudzić, smucić, no bo nie miałam, tak jak mówię, z powodu pogody i tych ciepłych dni za bardzo siłę Was gdziekolwiek brać, bo szczerze, większość czasu byłam w domu. Przyszły tydzień zapowiada się bardzo, bardzo za to ruchliwie. Trudno, jaka pogoda będzie, taka będzie. No niestety, codziennie coś tam mam, to Was będę wszędzie zabierać, więc będzie taki ciekawszy filmik. Ale pogadanki też są ważne i potrzebne. I tam, no nie, wiesz, raz za czas się przydawają. No więc co chciałam dzisiaj poruszyć, kochani? Dzisiaj chciałam poruszyć z Wami temat z powodu oczywiście naszego święta, tak mi zaświtało w głowie, a co jakby tak pogadać z Wami o naszej zołzie, co mi ta zołza zabrała, nie? Co mi z mojego życia zabrała ta zołza? Niektóre punkty, które se tobie tak pomyślałam, wymieniłam sobie w głowie, no są smutne, powiem Wam szczerze, no kurde, no z czego się tu cieszyć? Pierwsze, co mi przyszło na myśl, to to, że zołza mi zabrała dużo znajomych.
Na jedno dobrze, bo była weryfikacja, prawdziwy przyjaciel i taki, no nie, taki przyklejas tylko, nie, co tylko nie wiadomo po co jest, nie, żeby się uśmiechać, jak jest dobrze, nie? No ale jednak, nie, jak usłyszeli diagnoza, no to tak jakoś dziwnie, niby nic, ale już tam, a tam nie, te spotkanie nie wypaliło, to i tak się poobrywały te kontakty, tak się, powiem wam szczerze, że tak, no, tych znajomych trochę odeszło, nie? To jest właśnie smutne. No ale z drugiej strony, jak mówię, trzeba patrzeć zawsze przez te różowe okulary i ta szklanka jest do połowy pełna, nie pusta, więc co? Pocieszyć się idzie, zostali ci prawdziwi. Ci prawdziwi, którzy są z nami na dobre, na złe i zawsze mają dla nas czas i nie ględzą nam, że co, że jesteśmy tacy, nie tacy, że nie umiemy z nimi iść tam czy tam, bo po prostu my nie dajemy już tego rady, nie? Tak, co mi zołza zabrała? Co mi zołza jeszcze zabrała? Tak sobie myślę, myślę. Powiem wam, że ja wiem, że to oczywiście wszystkich smerfów nie dotyczy, nie? Każdy smerf ma inny przebieg choroby. To nie idzie porównywać jednego z drugim, nie? Jedni właśnie lubią te ciepłe klimaty. Ja tam czytam na naszych tych grupach, to jedni uwielbiają, jak jest ciepło, nienawidzą zimna. No, ja lata nie cierpię, zimy też nie cierpię. Ja lubię wiosnę <laughs> i jesień. Bo w zimę znowu mam zespół Raymonda, mi się robi, że mi się te paluchy takie białe robią. Nie wiem, czy to macie. To po prostu tak w zamrażalkach grzebiecie. Czy wam się robi na przykład takie coś, że taki palec zaczyna cały bieleć. On wygląda dosłownie jak taki trupi paluch normalnie. I to jest niebezpieczne, bo on się robi taki sztywny i to wtedy dosłownie idzie se napochać, nie? Jakieś problemy. Ja już tam raz palca se w nodze niestety kopłam do progu. Nie czułam, że nogi też mam już niestety takie zmarznięte i kopłam i se palucha trochę przekręciłam. No, ale to zima, nie? A my mówimy teraz o lecie. Ja tak skaczę z tematu na temat, ja was przepraszam, ja jestem taka niekiedy potrzepana, że normalnie masakra. Więc co ja chciałam powiedzieć? No, ciepło ciepłem, tak? No, zabrało mi radości z tego ciepła, kurczę. Przecież jak ja byłam młoda, to lubiłam se leżeć. Leżałam, opalałam się, ojejku, ta ładna brązowa skórka, jak człowiek leżał i sobie na kocyku, książeczka. No piękne czasy, na basen się szło, no nie? No się leżało, wyginało, kurczę, ciepło, słoneczko. A teraz, no nie, no nie. Jak jest ciepło, ja muszę się schładzać. Jak ja się tak schłodzę, jakiś zimny prysznic, albo wejdę, właśnie mamy basen ogrodowy, ale to tylko rano jest zimna woda w nim, nie? Bo w południe to ona już jest za ciepła do mnie. No to jak ja się tak schłodzę, no to automatycznie te mięśnie w nogach, w rękach już są takie jakby sztywniejsze. Wiecie, o co chodzi? Czuję dobrze, na nogach stąpam No dobrze, tak poprawnie, wiecie, o co chodzi. Czuję grunt pod nogami. O, tak, to jak się schłodzę, nie? Ale jak jest za ciepło, to jest tragedia. Po prostu nogi mi się plączą, mam wrażenie, że się w supełek zawiążą zaraz, nie? I się przewrócę gdzieś się ten. W ogóle taka, no, równowaga, że tak powiem, no jakby po kilku drinkach, nie? Tak sobie chodzę zygzakiem trochę, jak jest za ciepło, no bo ja nie mam tej równowagi wtedy, nie? Więc na pewno ta zołza mi zabrała tą radość taką właśnie z tego ciepła, z tych wakacji, z tego leżenia. Ja na przykład nie bardzo się nadaję nad morze leżeć na plaży. No dobra, wejdę do morza się schłodzić. Próbowałam tego. No ale co z tego? Jak ja miałam koc gdzieś nie wiadomo jak daleko, zanim ja doszłam na ten koc i wszystko, to już mi zaś zaczęło brać i znowu powoli, znowu te mięśnie, znowu miałam takie giętkie jak gumy. No więc nie, nie, no. Powiem wam, że no nie. Więc mi zabrało na pewno takie atrakcje też, nie? Ta zołza. Co mi jeszcze zołza zabrała? Zołza zabrała mi też, co bardzo lubiłam. Bardzo. Lubiłam jeździć na rowerze. I powiem wam, że jeszcze dość długo umiałam jeździć z moją chorobą na rowerze. Kupiłam se fajny rower za swoje zaskórniaki normalnie, co se tam gdzieś przyrobiłam, nie? I lubiłam. A teraz, szczerze, w tym roku jeszcze nie weszłam, bo się boję. Może lepiej nie. No w zeszłym ta równowaga już mi się tak zjechała. Ja nie wiem, czy nam też coś z błędnikiem się dzieje. Po prostu ja miała wrażenie, że... No nie miałam wrażenia, tylko ja wjechałam do płota. Po prostu jadę, jadę, mnie ściągało. Jak ja jechałam ulicą, to normalnie mało, że zagrożenie do siebie, to i do innych, bo ja normalnie zjeżdżałam na pas. Strasznie takie ten, nie? A zakręty, o, no, no nie, nie. Więc zabrała mi zołza rower. Boję się teraz. Po ostatnim roku, jak sobie tak spróbowałam, to mało, że się przewróciłam, wjechałam do płota. Na ulicy to, kurczę, mnie tak ściągało, że ja truchlałam, bo jeszcze mi kawałek został po tej ulicy jechać. Nie było chodnika, więc musiałam jakoś, no nie, że pojedzie, kurczę, jakiś większy samochód i mnie jeszcze, kurczę, gwizdnie, nie? No nie, nie mogę, bo nie czuję takiej równowagi, więc to jest niebezpieczne jak i do mnie, tak i do tych innych ludzi, nie? Co koło mnie się będą przemieszczać niestety. Także już mamy znajomości, już mamy rowerek, już mamy, że ta fajna frajda z wakacji, hura, lato, wakacje, plaża, baseny, nie? Na basen przecież to samo, co że pójdę sobie do wody schłodzić w basenie, publicznym takim oczywiście, normalny, fajny basen. Jak ja dojdę na koc, ja znowu bym musiała iść, bo znowu mi się to robi. No nie, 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 nie. To też mi się tak przypomniało z takich smutniejszych rzeczy, co mi zołza zabrała, no to moją pracę.
Moją pracę, bo do tego tematu nie wiem, czy doszłam, czy nie doszłam z wami. Powiem wam szczerze, że straciłam wątek, na czym ja skończyłam. Pracowałam w meblowym sklepie. No i zołza zabrała mi pracę. No i w ogóle oczywiście od ludzi takie podejście właśnie do tej naszej choroby, nie? Że my się nie nadajemy. Bo to zołza, zołza, no. Po prostu ją mam, muszę z nią żyć. Przyjaźnić się raczej nie zamierzam, wiecie, o co chodzi. To nie będzie moja przyjaciółka. Wiem, że jedni próbują, o, no trudno, muszę się z tym pogodzić, zaprzyjaźnić. Ja się na pewno nie zaprzyjaźnię, nie prędko. Także w tej pracy po prostu, no z powodu choroby, z powodu choroby straciłam tą pracę. Nawet mi mówili, weź do sądu, to podaj pracę, bo tak nie mogą, że chorego zwolnią. Ale my po prostu zaraz inny uczepek, cokolwiek, o matko, no nie, chodzisz krzywo i co, no, i do widzenia. Nie możesz tak się klientom pokazywać, bo co to za reklama tych, nie? Bo by, no, nie powiem brzydko. No, także właśnie przez tę SM, przez nasze stwardnienie, przez zołzę zwolnili mnie z pracy. Tak. Co dalej? Dalej. Uwielbiam słodycze. Uwielbiam. Ptasie mleczko to po prostu, nawet jak już mówię, to ślinka mi leci. Uwielbiam słodycze. No nie bardzo możemy jeść słodycze. Szczególnie ja z tymi moimi wynikami wątrobowymi, żołądkowymi, co jest nie tak, no muszę tą moją dietę prowadzić. Właśnie tu obok siebie pokażę wam, mam produkt zastępczy. Tak, truskawki, chwała Bogu, się pojawiły teraz te fajne owoce. Truskawki, arbuzy, jakoś się poratuje. Ja nie mówię, że jestem święta, no nie, w tej diecie, nie, kurczę. Zdarza się zgrzeszyć i to chyba trochę za dużo razy, niż bym chciała. No ale jednak, nie, zabrało mi dużo takich rzeczy, które bym se chciała jeść. No a nie mogę, nie? No. Co mi jeszcze zabrała? Wiecie, co mi zabrała? No, co uwielbiałam? Chodzić po górach. To chyba mnie najbardziej z wszystkiego, powiem wam, bo bardzo mnie to boli. Mnie ten spokój w górach zawsze było. Jak miałam wybierać, gdzie wakacje wolę. Nad morzem czy w górach? Góry. Góry, góry, góry. Ja kocham ten spokój, te ćwierkanie ptaszków, te strumyczki, takie przejścia, gdzie się idzie i wow, jaki fajny widok się pojawia, nie? Wiecie, o co chodzi, nie? Takie zmiana ciągle i pojawia się po prostu inny widok z innego kąta. Może cały czas wygląda tak samo, a tam, tu idziesz, o, tutaj se jakiś strumyczek szmera, se płynie, tam, kurczę, piękny widok na inne góry. No po prostu kocham góry, ten spokój mnie tam wyciszało, ja tak nabrałam taki, tak się wyciszyłam, taka przyjechałam spełniona, bo wlazłam na tą górę, zdobyłam jakiś kolejny szczyt. No teraz niestety, lekarz mi zabronił chodzić po górach.
No. Po ostatnim przypadku w górach, że nie wiadomo było, czy w ogóle wleźć wlazłam, nie? Na szczyt. 3 godziny przeszło było w jedną stronę. Wleźć wlazłam. Ale co mi się tam robiło? Jezu, na tym szczycie, kochani. Pierw zaniemówiłam. Ja nie miałam mówić. Ani bełkotać. Ja po prostu chciałam i choćbym nie wiedziała, jak się to robi po prostu. Potem zaczęłam już normalnie nie słyszeć. Wszystkie jakieś zmysły mi się po prostu... Nie słyszałam. Siostra coś do mnie mówiła, boroka przerażona, bo widziała, że coś się dzieje i mnie pytała z takimi oczami, boroczka się też bała. Ja wybiegłam szybko do ubikacji. Jak zaczęłam, kochani, wymiotywać, no to choćby ja nie wiem, Jezus, no choćby ze mnie wszystko wyleciało tam normalnie. A potem te zimno, przykrywały mnie kurtkami, wszystkim normalnie, nie wiadomo było co robić. No i teraz zejdź z tej góry, nie wiadomo co, nie. Nie, zeszłam, zeszłam. No ale jak potem powiedziałam lekarzowi, co mi się wydarzyło na tej wyprawie wspaniałej, no, piękne to było, mam piękne zdjęcia z tych gór, jejciu, taka fajna wyprawa. My sobie tak fajnie robiły, same kobitki szły, nie? No, tak fajnie, nie? Taki babski wypad, no. No już nie będzie babskiego wypadu, takiego, za to są inne, ale no już gór nie będzie takich, nie? Mogę jedynie sobie po asfaltówce chodzić, kurczę, takie trasy, gdzie wiecie, jest taki spacerek, a nie zdobywanie szczytów. No niestety, z tym się muszę pogodzić. Już nie byłam w zeszłym roku w górach w ogóle, na żadnym szczycie. No. Najbardziej jest przykro, jak się potem widzi, że ktoś daje zdjęcia. O, to, no wiecie o co na pewno. Czujecie też to samo na pewno, jak widzicie kogoś, co robi, co wy już nie dajecie rady, nie? To jest taki mała szpila, nie? Także te góry to jest naprawdę. Dajcie znać, co wy wolicie, góry czy morze. Co później jeszcze? Następną rzecz, którą też bardzo kocham i chciałam, a już nie będę mieć, to jest trzecie dziecko. Tak, no jedni są wygodni albo i niewygodni, ale po prostu nie chcą, nie starczy im jedne albo dwa. Ja bym chciała trzy. Jeszcze dziewczynka by mi się przydała. No ale z naszą chorobą, ja już z drugim, powiem wam szczerze, zaryzykowałam, nie? No, już lekarz też mówił, no, uważać, dużo odpoczywać, leżeć. No, trzeba było najbardziej po prostu Po porodzie uważać, nie? Bo po porodzie często się tam coś tam do roku dzieje, coś się może dziać. Nie musi. Nie straszę nikogo, broń Boże, kochane. Ja mam dwoje dzieci urodzonych już podczas choroby i mi się naprawdę nic nie stało, żebym jakiś rzut miała po porodzie. Nie, nie. Ale też miałam zapewnioną pomoc, nie? Nie byłam sama zostawiona, nie? No, był mąż, byli rodzice wtedy blisko mnie, bo jeszcze mieszkaliśmy z rodzicami, zanim żeśmy domek wybudowali. No ale trzecie, no nie, nie, już nie wiadomo, co się by działo. Zresztą kiedyś wam opowiem historię właśnie tego drugiego porodu. No, niby nic, nic, no ale już mam, że no nie, trzecie dziecko na pewno. No. I co jeszcze? No tak jak właśnie wspomniałam o tych górach i o tym wypadzie kobiecym, no właśnie powiem wam, że ja mam taki wewnętrzny jakby niepokój, jak jadę na takie właśnie wycieczki babskie. Mamy fajna grupa, wszystko to, ale nas jest 20 kobitek, nie? No, co druga to tam se Coca-Cola z domieszką, nie? Wiesz, ha, ha, hi, hi, jest fajnie, wesoło. Ale ja się boję tak dziwnie w środku, ja mam taki niepokój, czy ja podołam, nie? Mieliśmy se tam wejść wejście do jaskini tylko było. Niby niewysoko, kawałeczek, damy radę, wszystkie. No ale ja już jechałam z taką pikawą, nie? Mówię, no kurczę, potem tak głupio, zostanę za nimi albo będę siedzieć, czekać, aż one zejdą. No wiecie, o co chodzi, no one wszystko mają sprawne, dobre, nie? Ja jestem jedna taka troszkę inna. No i taki mam potem niepokój, jak mam w takiej grupie gdzieś być, nie? Że nie dam rady z nimi, nie? Nie dorównam im. O, to nie chodzi o to, że oni na mnie jakąś presję wywierają. Broń Boże, broń Boże. Ale ja tak się tak głupio, dziwnie nakręcam. No niestety taka jestem. No. Więc taki niepokój mam przed takimi grupowymi, że nie podołam z nimi czegoś, nie? Że nie dam rady. No. No a co się z tym wszystkim jeszcze wiąże, to powiem wam, że taka pewność siebie, nie? Nigdy nie byłam jakąś taką osobą bardzo pewną siebie w życiu, w życiu. Zawsze się uważałam za taką trochę, coś mi brakowało do innych, no niestety. No, ale teraz to już tak, no tak też, nie? Miałam ostatnio możliwość pracy w przedszkolu, sobie wyobraźcie, co ja kocham dzieci, więc moją pracą marzeń jest praca w przedszkolu. No i wszystko fajnie, dosłownie przeszłam rozmowę. Znaczy się nie, pierw było CV wysłać, no to zadzwonili, nie? No to już jest pierwszy krok pokonany. Drugi kroczek, zaprosili mnie na rozmowę. Uuu, zadzwonili na rozmowę. Mówię, no to jest sztos, to już jest sztos. Poszłam na tą rozmowę, wszystko fajnie. No oczywiście hasło zaś zadzwonimy, jak będziemy zainteresowani. No i ja tak se potem pomyślałam, no i co oni ujrzą, nie? Że tyle lat wcześniej tylko pracowałam, że jestem chora.
No i tak potem pomyślałam, na pewno nie zadzwonią, no bo do mnie, jak mają 10 innych na pewno na to miejsce. Ale wyobraźcie sobie, patrzę, bo sobie ten numer zapisałam, żeby absolutnie nie przegapić. Dzwonią, przedszkole Kajtuś. Ja już tak, uuu, to ja se siądę, ja se siądę, bo jakiś news będzie. No, siadłam rozchachana, nie, taka szczęśliwa i ta pani taka miła i słyszała w moim głosie takie, że ja tak się cieszę, że to będzie fajnie. Ja mówię, bo ja kocham dzieci, to jest praca moich marzeń. Jeszcze to miało być nie na cały etat, więc wiecie, o co chodzi. No, coś takiego, co bym podołała, nie? No, ale podczas rozmowy to tu, to tamto, parę pytań jeszcze zadała, tak, bo od września by pani miała tą pracę u nas. I ten, i mówi, no a ten, a pani ma niezdolność? Ja mówię, no częściową niezdolność, ja mogę sobie dorabiać do renty, nie? Tam jest pewien limit i tego po prostu nie można przekroczyć, ale można sobie spokojnie iść też dorobić podczas renty. A to pani ma rentę. No. I tyle w temacie. Zaczęła mnie przepraszać, że jak mam rentę, no to niestety nie. No nie. I wam powiem normalnie, ręce mi opadły. Tak mi było przykro, bo to już ta praca była, kurde, tyle ode mnie. Tak malutko. Jeszcze się okazało, że jest dosłownie tak blisko, rzut beretem, trzy ulice dalej mają przedszkole otwierać, nie? Po prostu. No. No i nie dało rady. Miałam doła potem cały następny dzień. Mówię, to kurde, już lepiej jakby chyba nie zadzwonili. No bo po prostu, no co, wybrali kogoś innego, a tak wybrali mnie, o dziwo. Nie wiem, może, nie wiem, no tak po prostu moją gadką, temperamentem, po prostu może widzieli te I love you do dzieci, no nie, że taka jestem, kurczę, no, a ten, no, to może lepiej nawet by wcale nie zadzwonili. Tak bym nie poczuła tej straty takiej, że mogłam mieć i zaraz buch, nie masz, nie? Także no, trochę tych rzeczy się nazbierało, wam powiem. Już ci, jak tak zaczęłam sobie myśleć później jeszcze, myślę, no to co ja jeszcze tym smerfom powiem, co ja tam wymienię. I wiecie co? Stwierdziłam, nie myślę już więcej. Nie kombinuję już więcej, co mi ona zabrała. No, przecież to mnie tym bardziej jeszcze potem dołuje, wkurza i się nakręcam i jestem zła. I te wieczne właśnie bóle głowy, no nie? No, tak jakby wiecznie nie wiem co. No. I już stwierdziłam, koniec, nie zastanawiam się. Tyle punktów wam starczy <laughs> z mojego życiorysu. A co tam będzie potem, to wiecie, nie? Trzeba mieć uszy do góry. Już wam nieraz mówię, uszy do góry, tak jest. Dym, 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 będzie dobrze. Musi być dobrze. My się nie możemy załamywać, nie? Ja tylko tak z mojego po prostu życiorysu wam wyskrobałam, co mi zabrała. Ale mówię wam, na pewno bym jeszcze coś tam dołożyła, nie? 100%.
Ale po co? Starczy tyle. No. To tyle, smerfiki, na dzisiaj. A jeszcze wam pokażę. Tak się was spytam, czy wy w czasie upałów macie siły cokolwiek jakoś, nie wiem, z ćwiczeniami jakimiś? Bo ja wam pokażę. A moje miejsce tortur. Moje miejsce tortur, że tak powiem, stoi. Moje miejsce tortur stoi całkowicie nieużywane podczas upałów. Tak. Mam orbitreka, na którym mam ćwiczyć nogi. No ale jak jest ciepło, no mam tu niby tego wentylatora, no ale wiecie, to nie jest to samo, nie? To nie jest to samo. Dobrze. Już do was wracam, bo chcę was się pożegnać. Tak więc, smerfy, do zobaczyska niebawem, niebawem. Nie wyszło mi to w zeszłym tygodniu, tak jak mówię, bo po prostu, no, dał czadu mi te temperatury, dały mi czadu, no i mówię, nie będę wam tu bełkotać, no bez przesady, no nie. No, także teraz była pogadanka, ale przyszły tydzień zapowiada mi się naprawdę codziennie coś mam, więc będzie już taki bardziej vlogmas niż pogadanka. Tak, będzie taki bardziej vlogmas, co się dzieje i tak dalej. Także smerfiki, życzę wam dużo, dużo siły, dużo siły, cierpliwości. Nie stresujmy się, bo stres nas, wiecie, nie? Nie jest nam wcale potrzebny do szczęścia. Także życzę wam dużo zdrówka i na ten dzień światowy, który był dosłownie w tym tygodniu, życzę wam prawdziwych przyjaciół właśnie, tak, prawdziwych przyjaciół, dobrej rodziny, takiej, która was wesprze, która będzie z wami w tych dobrych i złych chwilach, no nie? Także życzę wam wszystkiego, co najlepsze, kochani. No. Ja się zaś pojawię w przyszłym tygodniu, podejrzewam, że mi mój synciu pomoże to znowu zmontować, bo ja dalej nie umiem. Więc mam nadzieję, że w przyszłym tygodniu też tam wam coś ten. Także pa, pa.